Witajcie widzowie. Zaczynamy pierwszy odcinek z Minecrafta. Myślę, że zagramy sobie dzisiaj na clearance yy, Powera. Nie wiem, to będzie chyba krótki odcineczek, bo ja będę musiała kończyć. Yy. Ogólnie jestem funksiak, jestem nowy na YouTubie, nie wiem, jak tam ten gość lewituje, nie wiadomo, podejrzane. I dajcie suba, jak wam się będzie podobać rundka. Wiem, że jestem słaby. Ja nie skaczę, bo jestem... Serio, tak, ja się za reguły boję. Już nieraz popełniłem ten błąd. W tym, że też zrespiłem sobie Zoglina na ryjcu. I nie wiadomo, z jakiego powodu on bił na cztery kratki. Wiem, że będziecie mnie hejtować, że jestem słaby, że nie wiem, że tak bije. Ale... No jestem ułomny po prostu. Dobra. Nie no, co ja zrobiłem? Drugi raz to samo postawiłem. Lecę na tamtego typa. Wiem gdzie. O, ale fart. Dobra, typ ma zbrojkę. Wiedziałem. Ona nie chce mi się tego jeść. Nie potrzebuję. No nie, dobra, G G. Jak on ma tyle bloków od razu. Na wędkę. Jezus Maria, Berisy. Następny odcinek będzie z tekstur packiem. Bo ogólnie musiałem zmieniać wersję. No bo Wurst, to be tutti, wiecie, te sprawy. To be tutti na CraftCube. Zapraszam serdecznie też. Nie wiem, po co to tutaj postawiłem. To ten typ się wydaje, tak próbuje mnie coś przestraszyć. A spamię, żeby go wystraszyć. Teraz wyżej, wyżej, nie! Tylko nie blokiem miodu. Ja nie mam co teraz wtedy zrobić. No zro... Wal się, ty gnomie. Jeszcze nie trafiłem. No G G, jak ja nie widziałem go. No puść, dobra. Zagrałbym duo, ale to tylko tyle osób gra. Zero prawie odraz. Lubię też duo. Ale no pa, ile tutaj osób gra? No, no to był kiedyś najlepsze. Ale dołączam, bo już tak szybko się zbierają te osoby. Może będą też odcinki z moimi kolegami z jakichś serwerów, na przykład właśnie z Tubituti. Ja tam będę na wurście, bo nie umiem innych... Nie, nie chce mi się innych cheatów po prostu pobierać. Czekaj, zrespię sobie creepera i go tam zrzucę. Pierdut. Ale mózg z tego typa tam. Dobra. Gap, gapimy się na typów. Łap, panie. Jaja.
Wiem, że go źle postawiłem. Nie wiem, dlaczego to się nie zniszczyło sobie. X D. O, budki! Netherite'cik. Dobra, ziemniak, Jezus Maria, pociął mi to. Nie, bo się boję, że mnie jeszcze dojedzie. Napiszcie w komentarzu, ile mieliście dzisiaj lekcji ogólnie. Ja miałem dzisiaj... Czekajcie, od której? Miałem od... Jezus Maria, nie pamiętam. Od, od ósmej do ósmej... Nie kurde, od ósmej do trzynastej dwadzieścia, ale miałem jeszcze od razu basen i od razu karate po tym. No jeszcze jaki gnój mnie tu się trafił. Idź ty gnomie ode mnie. Jeszcze koksa dostał, Jezus Maria, jaki cham. No ciekawe, jak on tutaj mógł skoczyć. No to jest bez sensu, jak on nie miał tutaj wskoczyć, bo miał pięć bloków pomiędzy. Nawet nie chcę mi się tego sprawdzać, bo wiem. Super scam. Jest cztery, dobra, gramy. Dobra, ale się cieszę. Tylko się w moim teamie nikogo nie ma, no nie, pewnie. Dobra, lecę od razu na typów. Tam. Nie, no super, jestem sam na... Na jedną dwójkę, nie. Nie, bo że tam jest jeden chyba. Idę po ten trident na środku. Problem w tym, że oni szybciej dostają itemki, bo mają... Bo ich jest dwóch, kurde, nie umiem tego stawić. Ja mam lipę teraz. Dobra, no może... Nie, no G G. Nie wezmę tego. Ach, jak kucam, to nie dostaję. No super. Ej, dobra, to jest dobry pomysł. Dobra. O, super! Command block. No G G. Chyba żebym trafił albo łuk, albo coś. No nie, no G G. Mam motykę, pociął mi motykę. No w sensie mógłbym się nią bić. Dobra, to będzie tak dla beki. Tam typie, dobra, robi, robisz to. Eee... Robimy ich, panie. Dobra, lecę na niego. Dobra, ja się pocę. Jak wusiówka. O kurde, refill.
No nie no, masakra, jeszcze piasek, pociągnij piasek. Dobra, mamy G G, jak mam ten. Jeszcze anchor. To i to jest dobry pomysł z tym anchorem. To się dobry drop. Nie stawię go, no jaki debil. Dzięki. Ale mózg, stracił sobie blok. Ej, debil to jest taki typowy debil. Bo nie widziałem większego. No jeszcze mi hajcy to, on mi to chce zhajcyć. A wiem, że źle to robię teraz. Chcę po prostu podnieść. Co on robi? On se pali w bazę. Łap, panie. Jezu, ale żebym się posrał. Eniu, łapiem. Teraz jeszcze jakiś dobry ten. Mieczyk czy coś w ten desen. Będzie mi podkopywać? Będzie. Chyba że jest ułomny. Ty czekaj, utopca mu na ryja zrespię. Lecisz, utopiec. No ułomny utopiec. No ten typ ma mieczyk, no co ja mam zrobić? No G G. Chłop z mieczykiem. Mam jeszcze jedno duo. Ale mam nadzieję, że będę miał to kolegę. No nie będę miał. Ja nie patrzcie, że moi koledzy do mnie piszą. Nie, nie widzieliście go, bo to jest właśnie kolega, z którym może będę nagrywać. No nie będę miał teamu oczywiście. O jest, dobra, ale fart. Ostatnich... Czemu on ma skina kepcia? Czemu on latał przez chwilę? A to ja miałem laga. Dobra, lecimy górę, pany. Czy ty się... Naprawdę? Będziesz się tak bawić. Dobra, robimy taktykę. Dobra, jeden blok niżej zeszłem. Dobra, git. Nie, to był dobry. No to on troluje! No chłop troluje. Ej, dobra, ja kończę streama. Dobra, cześć.